Fuck!
Siemano, o, zaś spadłeś. Dobra, nieważne.
O.
To jest mój pierwszy skyblock i gra, to jest coś na zasadzie zagraj z widzem. I gram z kapustą D, który właśnie spadł.
Siemka.
Dobra, czekamy na niego. Przyjdź na wyspę. O, szybko. Podam wam może w opisie, jakie zadania są. Takie, jakie pamiętam, to zrobimy dzisiaj. I zrobimy tak, że dzisiaj... No nie wiem co. Dobra, ale podam wam IP do serwera i nie tylko. Dobra, wchodzisz tu na tą wyspę. Gdzie ty jesteś?
Dobra, to... Obok ciebie.
Ej, tu są lol.
To nie widać?
No nie widać cię, dobra, nieważne. Powiedzmy, że on tu chodzi. To ja zetnę drzewko.
Zaraz się załaduje.
A ty tam wiem, że masz na pewno cobblestone, bo grasz tu dłużej. To możesz powiększyć trochę wyspę. O, już jesteś.
Taki pierwszy.
Zostaw jeden klocek tej trawy.
Ale to... O kurwa, nie zrobiło się.
Masz resztę drewna?
Mam dwa.
No właśnie. Bo coś mi nie pasowało. Daj. To tak. Mamy tutaj... Dobra, ja zrobię nieskończone źródełko wody.
Wiem ci tam crafting table. A, dobra.
Wiem, mam. Tak. Tak. Dobra. Ale fail. Nie wyszło mi to. Już myślę, że wyszłeś.
Kopię.
Dobra, daj mi to drewno. Mam żelazo.
Dałem ci drewno, tak.
Co?
Ja nie mam, dobra. Czekaj, rzucam do skrzyni i...
Ale oszustwo. Dobra, nieważne. Całe jeden wrzuciłeś.
No wiem.
Dobra, mamy się pochwalić. Mamy jeden drewno. Możemy się chwalić. Iż pan. Dobra, czekaj, ja tutaj to mniej więcej tak zrobię po swojemu. I zamarza to tu na serwie, czy nie?
Czekaj chwilę, bo muszę... Tutaj nie chyba. Tutaj ciekawe, jaki biom nam padł.
Nie wiem, ale zamarzło mi to już kilka razy, no to dlatego to denerwuje. Dobra, jeszcze jeden drewno tak na już potrzebne. Bo tego nie ukończę.
Aż dirtem załatwi.
Dobra. Tak, no to tu.
Sezonka dropnęła jakaś?
O, nie wiem, ja nie mam. Ale jedno to jest.
Dobra. To zrobimy coś takiego, że pod tym komentujcie i zrobię... Jest taka aplikacja, czy co, jak to nazwać? Losuj ty. No i każdy komentarz będzie losowany jeden widz. Może znowu będę z kapustą, to zależy. Dobra, pech.
Patrz się.
Sadzonka, mam dwie sadzonki. Mogę posadzić tak na rogach.
Czekaj. Zaraz zrobię ten.
Kość. Przerobię to na mączkę kostną, żeby było szybciej. Tak i tak. Ale to fajnie wygląda. Patrz.
W środku drzewa.
Dobra. No. Zapomniałem o tym i teraz myślę, wytyfy, co się dzieje?
Czekaj, jest woda i jedna lawa potrzebna.
No to sobie weź wiaderko. Tam masz. Kurde, jak to wkurza, coś tam join the game i zawsze myślę, że to ty wychodzisz. Ej, ale teraz się drewno podpali, drzewo podpali. Już mi się tak kilka razy podpaliło.
Fuck.
No więc co? Jest tam coś? Podpaliło się czy co?
O, jest sadzonka, jest sadzonka.
Dobra.
O.
To dobrze.
Dobra.
Z sadzonkami i tak idzie je potem kupić to. Jest dobrze. A tu masz diamentowy kilof.
Plus jeden kij. Oj, spadłem.
Co? Co?
Postaw crafting. Mam jeszcze 9 żelaza.
Proszę, tam jest. Tutaj jest.
O,
Wziąłeś żelazo.
wziąłem. To ja przyniosłem ten.
Czekaj. Po pierwsze to...
Kurde, nie. Masz drewno jeszcze?
32.
To daj.
Amej.
Stój, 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 starczy.
Mamy sąsiadów przynajmniej. Tam jest jakiś koleś. Tu. Chociaż nie wiem. I tu. Ten tu fajnie ma. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja pierniczę, moja stara wyspa.
Serio?
No tamta.
Dobra, idzie tu jakoś napaść na wyspę?
Ale trzeba mieć ko Endermana.
A. Dobra, pech.
Chyba że cię tepnie.
No w sumie. Czekaj, mamy my może piasek?
Mam 5 bruku. Masz, daj mi jeszcze dwie deski.
O, czekaj. Tu muszę wziąć jedno wiaderko. Trochę w kijowym miejscu postawiłeś ten generator.
No, ale to tylko chwilowy. Zaraz rozbuduję taki na ten, nasz najlepszy jak ten, 90% wydobywanego kobla.
Dobra, pytanie. Ile odcinek tak by miał mieć? Nie wiem. <laughs> Tak szczerze.
Z 10? Ile tam bawisz? 15?
Nie wiem, tam z 12 minut, bo tam plus intro jeszcze muszę dorzucić. Zrobiłem fajne intro. Skomentuj.
Polub na Facebooku. Takie rzeczy, no to wiesz.
Dobra.
Więcej widzów na Facebooku niż ogólnie. To jest genialne. No to pytanie dalej. To mamy ten piasek czy nie?
Mamy trochę piasku.
To daj mi ten 3 piasku.
4 potrzebamy.
Dobra, to daj. A, dobra, już mam.
4 piasku jest.
Tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu sobie będzie kaktus rosnął.
A wpisz ukośnik kit gracz.
Co?
Wpisz ukośnik kit gracz.
Gracz?
Tak.
Mam. O, fajnie. Nie wiedziałem, dobra. Fajnie.
Ja na razie nie mam jeszcze.
Takie pro. Trochę takie oszustwo to jest, ale... No bo to jest skyblock w sumie.
To drobne ułatwienie tak ma.
No, powiedzmy. Dobra, no to... Powiększą trochę wyspa, powiedzmy.
W tą stronę?
No na razie.
2, 3, 4, 5, 9.
Pokopię se.
Rób takie 9 na 9.
Spoko. No, trochę wolno ten kobel.
Fuck, znowu, ale...
Co, znowu spadłeś? <laughs>
No, kobel się nie postawił.
Ta. Zrzuć winę na kobel.
A dlaczego nie?
No właśnie. Dobra. Ja tutaj...
Mogę się tepnąć na home.
No właśnie. Nasz kaktus fajnie rośnie. W sumie jakby my nakopali trochę więcej kobla, to żeby szło dirtu kupić.
Au. Raz, 2, 3,
Dirt.
9.
Tutaj też jest taki sklepik.
9 na 9.
Zwykły.
Co?
Tu jest sklepik.
No jest.
Ile dostajesz za stack kobla?
To jest tak, nie wiem. Chyba coś tam 20?
Spoko. Ciekawe... Nie, nie mogę cię uderzyć, zapomniałem. Szkoda.
Kurde. Potrzebny mi jest kilo.
Tak cię fajnie zepchnąć. Lol. Trochę dużo dirtu na to zużyłeś.
Chwilę, bo muszę się wyciszyć.
Spoko. Ciekawe, gdzie ty w ogóle jesteś. O, tu jesteś. Kapusta D.
O lol. No to tak, zrobimy to na podstawie Minecraft interaktywnie, albo nie wiem, zależy od was, od komentarzy. Jak będą komentarze, jakie zadanie trzeba robić, to... No to tak będzie wyglądać. A jak nie, no to nie. To będziemy robić po kolei. Ale to wolno kopię. Nie zapomnijcie ocenić mojego intro. I zostawić suba. Cobblestone. Widzę, że to krzywo chyba zaznaczyłeś i widać kawałek paska po boku, po lewej stronie. A, pech. Nie spychaj mnie, kaktusie. Dobra, no to tak jeszcze jest już 10 minut. Jeszcze tak z 5 minut, o ile się pojawi. Pojaw się. Mączka. O lol. No i kapusta. Aha, on miał kaziś. Pech. Kopaj się, kopaj. Boże, coś jest, coś wychodzi. Fast Joker, ciemny blok, cały czas to samo. Patrzcie. Ciemny blok, join the game. Lol.
Dobra, już jestem.
Spoko. Ale cały czas wychodzi i wchodzi ciemny blok.
Większy.
Patrz, naciśnij na T i sprawdź, ile osób weszło i wyszło w jednym czasie. I to są praktycznie te same osoby.
Tylko tak mało ludzi.
A, nie wiem.
Kurde, znowu.
Reklamować ten serwer, czy nie?
Jak chcesz.
Znaczy nie wiem, bo to nie jest mój serwer, to jest Kaliego.
No.
Chyba się Kali nie obrazi. A, nareszcie.
Raczej nie. Mam nadzieję.
No chyba się będzie cieszyć, że ma więcej ludzi na serwie. Ej! Moje.
O.
Wiesz co zrób? Tak bez sensu będziemy zużywać drewno, ale niech to fajnie wygląda.
Kośnik.
Jezu. Ile już nagrywasz?
O, 12 minut, to tak, nie wiem, z 15 minut niech to potrwa. Mam jabłko! Jabłko rządzi.
To jeszcze złota brakuje.
No.
Jedna sztabka chociaż.
No to by było 9 golden nugget. Ej, złote jabłko te drugie trzeba zenchantować, co nie?
No nie, wystarczy 10 złotych bloków.
Aha, ze złotych bloków. Spoko, ja myślę, że zenchantować. Bo Rosek pisał zenchantowane złote jabłko i tak jakoś. Co, ty chcesz do niego dojść?
Do czego?
Do tamtej wyspy?
Nie, tutaj będzie powiększam 9 na 9 na generator.
No spoko. To ty sobie to tam rób.
Jest żelazo.
A ja tutaj będę. Tak, tak, tak.
Żeby nie spadło.
Ale ten kaktus wolno rośnie. Tak szczerze. Też posadza trzcina cukrowa. Tak chyba, nie? No.
Na trzcinie, koło wody musi rosnąć.
No wiem, koło tego właśnie potrzebuję dirtu. Masz dirt?
Nie. Dobra, wróciłem w całej okazałości.
Tu powiedzmy, że nie musi być. Ups, dobra, spadł. Tak, tu damy jednego dirta. Jak masz... Załatw mi dirt. No. Kapust...
Stąd można zabrać.
No to daj mi.
Tam za tobą.
Dobra. Powiedzmy, że stąd w drzwiach nic się nie zepsuło.
Nie, stąd się chyba zepsuje?
Nie, raczej nie.
Jak to?
To wszystko leci w tę stronę.
Zbugowało się.
No w sumie mogę to tu oddać cobblestone. Dobra, wyszło. Pokop tam kobla. Lol, jutro do szkoły, aż nie chcę iść.
Jezu, jeszcze nawet nie otworzyłem książek.
I tak szczerze, wiesz co było tak śmieszne u nas?
Co?
Tydzień po dwutygodniowych feriach gimnazjum miało rekolekcje.
Kiedy miałeś ten ferie?
Ferie?
No.
Czekaj, kiedy my mieli ferie? No nie? No nie pamiętam, ale zaraz tydzień po tych.
Te ostatnie czy ostatnie?
3 tygodnie temu, o. To się kończyły.
Ale jako ostatnia ten województwo?
Ta, Śląsk był ostatnie, to było ostatnie województwo. To jest
Razem z lubelskim.
Aha.
A nie wiem, ja tam ostatnio jak grom, no to grom i nawet z ludźmi z Poznania i nie wiem. Połowę z nich w ogóle nie ogarniam. Sadzonka.
Czekaj, zaraz tu powiększę i będzie ten generator.
Mamy dwie sadzonki. Jedna tutaj.
2, 9, dobra.
Powiedz mi, masz w Enderchestie tam jakieś kości, coś takiego, sadzonki?
Nie wiem, ja już chyba tam mało rzeczy mi zostało o kość.
Wiecie co? To w sumie możesz wystąpić w drugim odcinku. A ja już będę... I skończymy ten odcinek, co? Bo to już jest 16 minut, a ostatni jaki kręciłem z niewiadomych przyczyn...
Zaczekaj, takie zakończenie zrobię małe.
Jaki? A może tak na 3-4 zeskoczymy?
Takie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja też chcę zeskoczyć. Chodź tu. Chodź tu. Tu, ustaw się. Jak fajne. Dobra. To był nasz pierwszy odcinek i z okazji tego fajerwerki. A teraz na 3-4 zeskoczymy. Zostaw to w skrzynce. Nie będę cię wywalał na razie z wyspy.
Jezu, teraz zeskoczymy. Ty to se skacz.
Dobra.
F5.
Patrz. Patrz to. 3. Albo dobra, no odłóż to.
Czekaj.
I później jeszcze fajerwerki.
Odkładam, co mam. Kurde, skrzyni nie ma miejsca.
To daj na O, ja mogę.
Czekaj.
Ja puszczę fajerwerki, dobra?
A, jeszcze fajerwerki, no.
Wszystkie puszczę.
Dobra, i...
Dobra, czekaj.
Na razie!
F5 najpierw muszę.
Dajcie!
Dajcie suba, pamiętajcie. Dawajcie komentarze i tyle. Dobra, cześć.
Jadę i TP.
Ej, nie skoczyłeś.
Ui.
Jaki Żyd. Dobra, skoczył.
Jak to nie? Lecę.
No dobra, cześć wszystkim.
I dedłem.